Cześć, z tej strony Sun, witam was ponownie w Age of Mythology. Oczywiście kontynuujemy kampanię The Golden Gift. Sprawdziłem ją, została ona stworzona przez graczy, dlatego nigdy nie widziałem jej w podstawce. Można ją ściągnąć za darmo. W tej rozszerzonej edycji jest po prostu już w grze dodana. Dobra, zaczynajmy. Więc jednak dali jakiś nowy content. Co prawda był on wcześniej dostępny,
Meanwhile, in Eitri's village beyond the mountains.
Your brother Brock is traveling to the forge beneath the mountains. He plans to build a great metallic beast, a gift for the god Freyr.
No! The golden boar? We've been planning to build it for years. How dare he forge it without me?
I'm sure he'll give you proper credit when he offers it to Freyr. Besides, isn't he the eldest? It's right that he speaks for your family. No, it's best that you stay home and defend your village against raiders.
Stay home? And let Brock steal all the glory? No, no, no. He's nothing without me.
ale zawistne te krasnoludy.
Quickly, everyone! Gather resources and build a dock. We've got to get across the water to the mines.
Skip hann.
Já, samþykkt.
Hver er þar? Samþykkt. Timbursveinn.
Musimy wybudować doki.
Skip hann satt.
Żeby to zrobić, potrzebujemy drewna.
Já?
Tilbúinn.
Ile? 120. No to chwilkę to zajmie.
Tilbúinn. Ég vil.
Tilbúinn. Tilbúinn. Samþykkt.
Szczególnie, że to krasnoludy wydobywają. Już w ogóle tragedia. A, mamy gigantów i trolle. Jeszcze 30.
Já.
A nie, 20.
Já.
Dobra.
Já, ég vil.
Já?
Trzeba doliczyć jeszcze drewno na statek.
Samþykkt. Ég vil.
Czy jest tutaj jakiś relikt? Czy coś w tym stylu?
Ég vil.
Poeksplorujmy w tym czasie.
Ég vil. Ég vil. Ég vil.
Jest.
The raider villages along the coast have been fighting each other for weeks. Ég vil. Já. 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 Já.
Musimy się tutaj dostać. Chyba da się to zrobić.
Zbudujmy statki do transportu.
Skipa. Samþykkt.
Masa ulepszeń. Nie wiem czemu, ale możemy robić krakenów.
Tilbúin.
Nie.
Já.
Skipan.
Dawajmy.
Tilbúin. Já.
Hver er þar?
Ciekawe, czy możemy tak po prostu tam dopłynąć. Czy też napotkamy jakieś...
Tilbúinn.
Aha. Skorzystajmy z tego, że walczą między sobą. On zaatakował nas wąż morski.
Skipan. Hver er þar?
Na szczęście nic nam nie zrobił.
Look out! A kraken!
Przegrana. O fuck. Kraken, serio. Dobra, jesteśmy z powrotem. Muszę przyznać, że trochę mnie poniosło i narobiłem całą masę krasnoludów.
Hver er þar?
Tym razem odpowiednio się przygotujemy, zanim wyruszymy.
Ég vil. Já.
Zróbmy w końcu te doki.
Ég vil. Samþykkt.
Hver er þar?
Mam sporo drewna.
Skipan. Ég vil.
Dobra, co my tu mamy?
The raider villages along the coast have been fighting each other for weeks.
Zróbmy 3 łodzie rybackie. Zawsze będzie więcej pożywienia, za które zrobimy krakeny. Raczej bez nich nie przepłyniemy na drugą stronę.
Skipan.
Widzieliście, jak było ostatnio. Tragicznie.
Skipan. Já. Skipan.
Co, nie ma trzech ławic? No, myślałem, że są trzy, a tylko dwie. Trochę bieda. Trzeba przyznać. Szukajmy następnej.
Já.
Chyba nie ma w okolicy. To będziesz tutaj łowić. To będzie bardzo opłacalne.
Já.
Zrobiliśmy już wszystkie dostępne ulepszenia do zasobów.
Ég vil.
Zostało tylko rekrutować. No tak, zapomniałem o tym, że jeżeli nie będę walczyć, no doczepili się tego stateczku, to nie będę miał wiary na mityczne jednostki. Stać nas tylko na jednego krakena. Dobra, niech się to wszystko produkuje. Potrzebujemy też przetransportować 6 krasnoludów.
Já. Já.
To już prawie skończyło się drewno. Ale jeszcze mamy trochę drzew. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No zabrakło na ostatniego. W sumie mam ich tutaj od groma, więc w jakim celu rekrutuję? Mogę tych zwyczajnie zabrać.
Hver er þar? Grjótsveinn.
Já.
No i koniec złota.
Skip samþykkt. Skip samþykkt. Já.
Też idźcie tutaj.
Grjótsveinn.
Já. Ég vil.
Tu już możesz odłączyć się od tego
Ég vil.
Tilbúinn.
stada.
Samþykkt.
Więcej domu.
Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Ég vil.
Czemu nie mogę?
Tilbúinn. Samþykkt.
Aha, to już wszystkie, jakie mam dostępne. Okej, rozumiem to. Jak tam idą te statki? Aha, jeszcze się upgrade'y robią. Dobra, to już jest zbędne.
Hver er þar? Satt. Satt. Já.
Ale ładny kraken.
Skipan. Hver er þar?
Tilbúinn.
Já.
Skipan.
Właśnie go szukałem, a ukrył się za domem.
Já.
Ciężko zauważyć takiego krasnoluda.
Já.
Mamy łódkę.
Samþykkt.
Skipan.
No pokaż, co potrafisz. Świetnie. Musimy zabrać ze sobą 6 krasnoludów.
Já, já. Samþykkt.
Akurat wziąłem 7.
Satt. Tilbúinn.
Więc jeden niech wraca.
Grjótsveinn.
Já. Tilbúinn.
Tilbúinn. Ég vil.
Dobra, płyńmy.
Já.
Mamy krakena i dwie łodzie. Ma kto osłaniać ten statek transportowy.
Skipan.
Dobra, nie goń go.
Skipan.
Z tego pamiętam, tutaj wyskoczyła ta bestia. Niech on idzie pierwszy.
Tilbúinn. Já.
Look out!
Aha.
A kraken!
I gdzie ten kraken? Aha, walczy z naszym.
Já.
No dobrze.
Skipan.
Hver er þar? Já.
Następny.
Tilbúinn.
Skipan.
No wywal ich na brzeg. Dobra, udało się.
Skip Samvikt.
<laughs> Było blisko.
Ég vil. Samvikt.
Cholernie blisko.
Samvikt. Samvikt. Já. Ég vil.
Jeszcze tak się ustawmy, żeby do nas nie strzelali może. A wy na co czekacie?
Skipan.
Szybko płyńcie tu.
Tilbúinn.
Potrzebuję posiłków.
Skipan. Hver er þar? Já. Samþykkt. Já. Timbursveinn.
Hver er þar? Tilbúinn. Satt. Satt. Satt.
Hver er þar? Ég vil. Ég vil.
Skipan. Ég vil.
Jak się ten wózek ustawił, że nie mogą złota oddawać?
Já. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúinn.
Dobra, pokonaliśmy ich.
Tilbúinn.
To nie mam statku do transportu.
Tilbúinn. Já.
Wybudujmy następne doki, tak będzie lepiej.
Satt.
Já.
Macie tu jeszcze jednego krakena do zabicia. No, jeden statek od razu stracony. Bijcie go tymi młotkami, zgadza się.
Ég vil.
Já. Tilbúinn.
Nie wiem czy... Dobra, da się zamrozić statki, już się tym martwiłem.
Hver er þar?
Ale nie ma z tym problemu.
Tilbúinn.
Na statek.
Skipa samþykkt.
Hver er þar? Já.
Wy będziecie osłaniać.
Skipan.
Na wypadek, gdy pojawił się następny Kraken. Krakena nie ma, ale są to cholerne węże.
Hver er þar?
Powinno się udać. Skoro tam ci odwrócili uwagę. Serio. Dobra. Jolo. Musicie z nimi wygrać.
Tilbúin. Samþykkt.
Albo biegnijcie na Hama.
Já. Já.
To też może zadziałać.
Já, til orrustuslag.
W sumie tych herosów nie muszę tam podprowadzić.
Atrás.
Tilbúin.
Nie umieraj. Udało się. Było blisko. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej.